Siniaka, siniaka, siniaka. Dzień dobry, kochani. Podstawa poranku to być produktywnym. Takie nowe motto. Więc dzisiaj przyszłam w niedzielę. Robię sobie szybko pranie. Pierzemy dzisiaj kocyki dzieci i wszystkie pościele. Także taka sytuacja. Jest przed ósmą rano. Wyszłam na zewnątrz. Dzieci się bawią u góry. Mamy, powiem wam, słoneczko już widać. Super. Basen się może troszkę dzieciom nagrzeje. U nas słońce tutaj na podwórku jest zazwyczaj tak do południa i później się robi cień, ale jak jest ciepło, to jest ciepło. Słuchajcie, u nas artyści z samego rana.
Mama, look, it's like a fire truck.
No, pięknie malujecie. Muszę kupić im kredki y, ołówkowe, bo tymi pisekami bardzo źle się maluje.
Mine is like the same as color. Let me want to me.
Nie, Tosiu, nie możesz więcej. That's it. Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj zaczynamy poranek poniedziałkowy z dziećmi w domu. Postanowiłam, że jestem e, dzisiaj zmęczona, nie chcę mi się jechać do przedszkola, więc zostawię chłopaków w domu. Nie wiem, czy to była dobra decyzja, nie mam pojęcia, jaki będzie dzień w pracy, ale trudno. Jest tak, jak jest. To była moja decyzja. Zobaczymy. Myślę, że będzie ok, jakoś damy radę. Plan jest zabrać się za ćwiczenia i zdrowszą dietę. Jest nowy tydzień, więc myślę, że wszystko zależy od mojego gotowania. Dzisiaj ugotuję jakieś takie mięsko z warzywami i postaram się nie jeść okropnie, to może wieczorem znajdę siły, żeby trochę się poruszać. Um, chciałabym bardzo, Adam dzisiaj idzie do dentysty, więc wróci trochę później. Tak więc myślę, że tak wykorzystam ten dzień. Popijam te greensy, ponieważ trzeba przejść na dietę, trzeba zacząć zdrowiej jeść. Dzisiaj zaczęłam dzień od kawy z cynamonem, teraz greensy. Nie wiem co na śniadanie, ale może toast z awokado, a później gotuję jakieś mięsko z warzywami na obiad i na kolację. I słuchajcie, zostawiłam dzisiaj dzieci w domu. Byłam jakaś taka, <clears throat> obudziłam się i nie miałam siły i mówię, okej, zawiozę ich, a potem mówię, mm, a co jakby tak zostawić ich w domu, nigdzie nie jechać, spróbować pracować z domu, jak oni tutaj są. Teo się obudził o szóstej sam sobie, więc wiem, że koło dziesiątej będzie zmęczony, tak więc dwu, dwugodzinna drzemka. Z Johnem jest trochę łatwiej, więc mam nadzieję, że jakoś dzisiaj wyrobię i um, popracuję w domu z nimi tutaj.
Mama.
Tego to się bawi Baby Shark. Ogląda telewizję bez um, dźwięku. Nie chce iść do Johnny. Cześć, Teo! Hej! O, bless you! Zdrówko! Hi! Musimy go wziąć do fryzjera, słuchajcie, a ten fryzjer dla dzieci, do którego chodzimy, um, jest dwadzieścia osiem minut stąd. Także będę musiała się umówić może końcem tygodnia i wziąć ich po drodze z przedszkola. Wiecie co? Stwierdziłam, że muszę częściej pracować z podwórka, ale nie z kompanią. Jeden poszedł spać, a drugi tak wariuje. Ale masz buźkę brudną. Nie, golasie, golasie mój. Let's go, idziemy do środka. Jedziemy na spacer. Pracowałam dzisiaj z domu z nimi. Czas trochę wywietrzyć głowy. Idziemy, chodź. Jesteście gotowi? Mamy teraz taką <laughs> możliwość, że możemy sobie po okolicy spacerować. Uważaj, misiu. Jest tu naprawdę bardzo spokojnie i fajnie, także zrobimy sobie kółko. Nie ma auta. Johnny, ale włóż kieszenie do spodni. Zrobimy sobie kółko i obiecałam chłopakom, że dostaną lody, jak przejdziemy. Dzień dobry, kochani, jestem właśnie w ofisie. Mamy taki conference room z koleżanką. Ona poszła gdzieś, zawsze kawka, woda i ostro pracujemy. Siedzimy bardzo blisko front desku, żeby można było pomóc w razie czego. I już mamy godzinę jedenastą, także spoko. Dzień dobry, słuchajcie, jestem w domu po pracy, przyjechałam z ofisu, jutro pracuję z domu i czas wyładować zmywarkę. A tam najpierw ręczną kosiarką pod górkę tutaj kosił, <laughs> teraz widzę, że jeździ. Mówi, że dzisiaj jest ten dzień, kiedy kosi. Nie wiem, czy już przed domem pokosił, ale na razie zabrał się do tyłu. Chciał dom z działką, <laughs> to teraz patrzcie, jak jeździ. Mówiłam, żeby robił ładnie w, w taki, wiecie, ładny ślad, <laughs> ale coś widzę, że no może jedzie w sumie, ładnie tam wyjeżdża, widzę. Także elegancko. Przyjechałam do moich rodziców i nie mogę się nadziwić, jak ogród ładnie dziś wygląda. Wszystko zakwita, moi rodzice mają cały dom w kwiatach, oni uwielbiają. Dla nich ogród to jest ich takie małe, małe dziecko. Um, I tutaj przyjechałam i mówię, wow, wszędzie, wszędzie kwiaty, jeszcze pokoszona trawa, bardzo ładnie to wygląda. Wydaje mi się, że mama mi ostatnio sadziła któryś z tych kwiatów. Patrzcie, tam magnolia chyba jest. No, nieziemsko, bardzo mi się podoba. Ja nie znam się na kwiatach tak dobrze, więc akurat sama bym nie mogła tak dawać rady, ale super. I powiem wam, na żywo jeszcze lepiej to wygląda niż w kamerze oczywiście. Dzień dobry, witam was bardzo gorąco w kolejnym dniu. Wyglądam dzisiaj bardzo comfortable, bardzo <laughs> wygodnie. Pracuję piątek, jest pracuję w domu od rodziców. Właśnie przyjechałam, kupiłam jakąś nową torebkę na Amazonie, więc zaraz będę przepakowywać torby. Oglądam ostatnio bardzo dużo YouTube'a i oglądam, nie wiem, czy znacie. Dajcie znać, czy ktoś z was zna i ogląda, bo ja słyszałam o tym kanale bardzo dawno temu, ale jakoś zeszło mi się zebrać do tego roku, do tego roku, kilka miesięcy, Tygodni temu i nie mogę przestać i już mi się kończą filmiki. Oglądam Bailey Sarian i ona robi taką serię, serię, <laughs> taką serię make-up, no, Murder Mystery and Makeup Monday. There we go. Więc oglądam to cały czas i powiem wam, że jestem uzależniona ostro, ostro i nie mogę się ogarnąć. Dzień dobry kochani, mam top bez rękawków, bo jest mega gorąco. Witam was bardzo gorąco w dalszej części vloga. Trochę mi e, nagrywanie w tym tygodniu słabo szło, bo e, strasznie późno wracałam do domu. Jakieś korki były w tym tygodniu i w ogóle ciężko było cokolwiek ogarnąć, ale mamy weekend, jest sobota. A dzisiaj przychodzi do nas szwagier. Szwagrowie obaj byli w Polsce, w Czechach na wakacjach przez ponad miesiąc. Dzieci wariują i ja muszę tutaj pilnować, bo Teo ma takie triki, on się niczego nie boi, dopóki się nie wystraszy tak na maksa i pływa to w taki dziwny <laughs> sposób, że strach się bać po prostu. Ale na razie jakoś sobie radzą, tak więc roz, e, relaksujemy. Tak jak mówiłam, szwagrowie przyjechali z Europy, byli ponad miesiąc oboje, więc przyjadą do nas zobaczyć dom, bo jeszcze nie mieli okazji. Znaczy widzieli raz, ale jeszcze zanim kupiliśmy. Więc um, przyjadą posiedzieć z nami na jakąś grillę czy coś. Okej, odezwę się później. Johna tutaj gra w golfa dzisiaj. Pokaż, Johnny nie w tą stronę kija.
Dobra, tak.
Musisz okręcić, okręcić more. Tak, tym musisz uderzyć piłkę, tak jest. No kurczę, nie. No i dawaj. O kurczę.
Znaczy musisz tu tym.
Tata ci pokaże.
Poczekaj.
Brawo!
Chyba ty złamałeś.
Dzień dobry, dzień dobry kochani, w kolejnym dniu tego vloga. To jest bardzo składany tygodniowy vlog, dosłownie tygodniowy. Dzisiaj jest poniedziałek, zostawiłam Tosia w domu, ponieważ się rozchorował. Słuchajcie, dostał jakąś, um, jakąś grypę, jakieś przeziębienie, bo ma szklane oczy, leje mu się z noska, miał stan podgorączkowy wczoraj. Um, dzisiaj jest troszkę lepszy, cały czas jest na lekach przeciwgorączkowych, ale jakbym go dała do przedszkola, to by mi go odesłali. Um, mam nadzieję, że tak jeszcze po dzisiejszym siedzeniu w domu może mu się polepszy. Sprząta teraz. Ogólnie chodzi z mopem i sprząta, więc spoko. Ja już jestem po pracy, jest godzina piąta, ale powiem wam, że miałam taki projekt duży i um, nie mogłam dojść do tego, co mi tam nie wychodzi. Aż w końcu doszłam do tego z pomocą koleżanki, więc stwierdziłam, że jutro mam e, troszkę rzeczy do zrobienia innych, nie chcę sobie dowalać roboty, więc skończę tutaj tylko e, jakby wpisywanie płatności. No to potem jak e, wygeneruję sobie od nowa report, to powinien mi ten report wyglądać już spoko.
I um, u nas, jak widzicie, za oknem brzydko, szaro, buro i ponuro. Wczoraj było paskudnie, teraz to już jest, w porównaniu do wczoraj, to jest jasno. Wczoraj była masakra, mówię wam, było ciemno, brzydko, okropnie. Um, w sobotę było cudownie, było słonecznie, gorąco, ale było bardzo, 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 bardzo wilgotnie, <laughs> aż do przesady. Natomiast już wolę chyba taką pogodę jak na lato, niźli właśnie taką pogodę, gdzie nie wiadomo, o co chodzi w ogóle. Czy to jest lato, czy to jest jesień, czy to już jest zima wręcz. Jedziemy z chłopakami tutaj po drivewayu pojeździć. Bardzo lubią. Johna bardzo, bardzo... No jedź, no, bo jadę w ciebie. Johna bardzo, bardzo lubi rower, powiem wam. I dostał od moich rodziców. Rodzice mu zamontowali tato koła i mówię, że to jest jego hobby, jego ulubiona rzecz do robienia, jeżdżenie na rowerze. A ten zawsze wsiada w samochód i jedziemy. No, wsiadł na swoją maszynę, bo jedziesz do dziury, to. Johna na rowerze. Hej, gdzie jedziesz? Dzień dobry, dzień dobry kochani. Jak widzicie, jestem u rodziców, pracuję. Zaczęłam dzisiaj pracę wcześniej, bo a, mam bardzo dużo roboty, ale jak zwykle coś mi powychodziło. Nosimy maski w pracy i nosimy je, wiadomo, tylko tutaj. Um, I chyba po prostu przez cały taki dzień siedzenia w masce moja twarz wygląda jak wygląda, niestety. I nie mogę sobie z tym poradzić ostatnio. Um, co chciałam Wam powiedzieć? Um, dzieci w przedszkolu na ten moment to znów um, tak się średnio dobrze czuł, ale mam nadzieję, że będzie ok. Ja jestem blisko w razie czego, także mogę go podebrać. Będę musiała z nim zajechać do lekarza, um, tak żeby sprawdzić prewencyjnie, co jest grane, i za dwa tygodnie mamy wizytę u urologa, taką już konkretną odnośnie tego jego stanu nerko, nerkowych problemów i tego wszystkiego. Um, także tyle. Um, muszę szybko się wziąć do roboty. Zaczęłam trochę wcześniej, żeby móc zrobić kilka rzeczy, zanim wszyscy się podłączą. Mam nadzieję, że zdążę, także odezwę się do Was później. <laughs> Jaki dumny. Uważaj, Johna. <laughs> Hi! Słuchajcie, zapraszam Was na vloga ustowo-twarzowego. Ja stwierdziłam, że zobaczymy, nagramy jak się goję, a potem zobaczymy, czy jest różnica. Tak więc poszłam do salonu, w którym ostatnim razem robiłam usta z moją koleżanką Anią. Pozdrawiam Cię, Aniu. Ania miała trening i na trening zapraszali modelki, więc udało mi się, byłam lucky, że dostałam modelką na pełną twarz dla Ani. Miałam inicjalnie iść na tutaj na tą, wiecie, całą żuchwę i na podbródek i może, może, może na usta. A zaczęłyśmy i pani zapytała się, co mi się nie podoba w twarzy, no to właśnie powiedziałam o tych rzeczach, a pani mówi, to zaczniemy od temple, czyli zaczniemy tutaj. Okazało się, że tutaj miałam jakieś ubytki i miałam chyba nie za pełną twarz, więc ta pani, moja mama przyszła.
Zrobiła mi tutaj wypełnienie dziewczyny, które trenowały, Ania, e, dziewczyny mi zrobiły tam, co miały zrobić. Oczywiście zesłabłam, bo poszłam na głodniaka. E, powiem Wam, że pierwszy raz mi się zdarzyło. Nie bolało to w ogóle, ale tak mnie osłabiło, że uch, dobrze, że mnie poczęstowały jakimiś cukierkami, czyli nigdy nie idźcie na głodniaka na Wasze wypełnienia. A miałam zrobione chyba nicie tutaj, bo ja mam taką dużą, e, wiecie, pod oczami duże wory i te nicie miały mi uzupełnić objętość tutaj i to powoduje, że też te wory pod oczami, te linie się zmniejszają, bo jest tutaj ten tłuszcz, którego brakowało. Później miałam zrobione tutaj, e, chyba na wyrzeźbienie tej linii, ale to trzeba kilka tygodni, żeby było widać. Miałam zrobione wypełnienie brody, teraz jest już taka linia. Myślę, że spuchła mi broda, bo wcześniej tego nie było. I miałam zrobione usta inną metodą niż ostatnio. Bardzo, bardzo, bardzo mi się podobają usta. Bardzo. I normalnie nie spodziewałam się, że będę tak lubić. Tym bardziej, że ostatnio bardzo mi spuchły, a teraz są naprawdę bardzo fajne. Co, tutaj się już zaczęły troszkę sińce, ale to jest ok. Więc to jest dzień pierwszy, kilka godzin po wstrzykiwaniu. Będę się z Wami łączyć co jakiś czas i zobaczymy, jak to wszystko się goi i jaki będzie efekt końcowy. Dzień dobry, kochani, dzień drugi rano. Mówiłam, że będę dawać Wam um, jakby updates i progres. Jak widać, moje usta są nieźle spuchnięte. Przede wszystkim dolna warga, bo w dolną wargę było dużo więcej dane, z tego względu, że ona była proporcjonalnie mniejsza niż moja górna. I mam tutaj e, siniaka, siniaka, siniaka. No widoczne są, ale wydaje mi się, że wyglądają lepiej, opuchlizna wygląda lepiej niż ostatnim razem. Ale twarz ogólnie broda mnie boli, resztę nie czuję, chyba że się dotknę. Spałam dzisiaj na plecach całą noc, trochę niewygodnie było, ale jako tako nie narzekam, nie jest źle, czuję się całkiem, całkiem dobrze. Dzień dobry, witam Was bardzo gorąco. Dzień trzeci po moich wypełniaczach. Tym razem e, pomalowałam się lekko, podkład i e, taki bardzo delikatny korektor, bo mam dużo pryszczy. Jak widzicie, moje usta, on miałam e, lipstick, ale tutaj widać jest e, siniak, tutaj siniak, tutaj siniak, tutaj siniak, tutaj siniak i tutaj mam bardzo spuchniętą górną wargę. Ogólnie górną i dolną mam spuchnięte, ale jest znacznie lepiej niż było ostatnim razem, mam wrażenie. Dzień dobry, kochani, znowu ja, znowu z tego samego miejsca, ale tak dochodzę do wniosku, że bardzo mało materiału takiego konkretnego, cały czas jakieś takie skakanie z klipu na klip. Ogólnie jakiś taki tydzień był rozlazły, że tak powiem. Najpierw dzieci były chore, potem ja się źle czułam i teraz jestem ostatni dzień, piątek u rodziców w domu. Miałam być w ofisie, ale nie czuję się dobrze, więc pracuję z domu. A chcę jakoś skończyć ten dzień, powiem Wam. Masakra. Nie mam weny, nie mam siły. Czasem są takie zajęcia, że e, po prostu mnie dobijają. E, nie lubię się uczyć nowych rzeczy, na zasadzie nie lubię tego stanu, kiedy uczę się czegoś nowego i e, jeszcze do końca tego nie wiem, więc muszę patrzeć na notatki. Lubię robić takie rzeczy, które wiem, jak zrobić, wiem, że są mi potrzebne zrobić, a potem dostaję pytania, co z tymi rzeczami, których nie lubię robić i nie umiem robić. I wiem, że muszę się za to zabrać teraz i powiem Wam, że tak nie chce mi się za bardzo. Coś mi tu powychodziło, tu powychodziło.
Nie ma lekko, ale nic, moja siostra ma wrócić z pracy prędko, więc zrobię sobie taką lunch break, może przejdziemy się na spacer i będę działać dalej. Dzień dobry kochani, witamy Was na spacerku w sobotę, idziemy z chłopakami. Johna już chce wracać, ale ledwo odeszliśmy od domu. To siedzi w samochodzie, więc mu nie zależy. Jedziemy, jest piękna pogoda, jest przed ósmą rano chyba, poczekajcie, sprawdzę. Nie, przepraszam, ósma siedemnaście, ale jesteśmy od szóstej dwadzieścia na nogach, jak zresztą zawsze. W tygodniu się nie mogą obudzić, ale w weekend to pierwsze co, wstają o szóstej. Także spacerujemy, potem przyjedzie do nas szwagier z dziećmi na nockę tym razem, pierwszy raz. Chodź, Johna, jedziemy, nie. Patrz, nic się nie szejkuje, wszystko dobrze. Tata ci potem przykręci mocniej, ale it's fine. No mówiłam Johnny, że znajdziemy park. Jedź, jedź! Więc jedziemy prosto przed siebie i znajdziemy park. Wiem, gdzie jest, jeszcze kawałek nam zostało, ale zupełnie zmienił nastawienie. Stwierdził, że chce iść, także super. Tutaj jest nasz potok i tam widać kawałek naszego domu. A mamy potoczek przy domu, a jeszcze za tym potoczkiem mamy trochę działki, także tutaj płynie dzia- To jest nasz potok. Płynie, a właściwie stoi. Nie ma za bardzo deszczu, to jest taki mało ruchomy. Uważaj, autko jedzie z przodu. Dzieci się bawią. Trzeba ich wymęczyć, zanim przyjdzie drzemka o dwunastej. Tak? Hello! <laughs> Uwaga, uwaga. Dzień dobry. Słuchajcie, siedzę w domu, pracuję, jest piątek i y, oglądam vlogi Sylwii S. Jak nie znacie kanału Sylwii, chociaż wiem, że bardzo dużo z Was lubi, to zachęcam Was do Sylwii kanału. Uwielbiam ją. Jedna z moich ulubionych polskich dziewczyn na YouTubie, ale tak naprawdę. Uwielbiam, uwielbiam. Sylwia, jak tylko się pojawi filmik w pracy, jak jestem w ogóle Sylwia, powiem Ci, to e, potrzebuję więcej vlogów, bo ja sobie e, słucham na słuchawkach, albo na telefonie sobie oglądam, albo sobie tutaj na małym ekranie robię i powiem Wam, że ostatnio oglądałam... O nie, wiem, wiem co chciałam powiedzieć, Sylwia, wiem co chciałam powiedzieć. Chciałam powiedzieć, że potrzebuję, żebyś zrobiła playlistę swoich filmów, albo zwłaszcza vlogów, ja uwielbiam Twoje vlogi, zrobiła playlistę swoich vlogów, że jak kliknę jeden, to potem będą mi po kolei szły, bo ja nie, nie przeszkadza mi, że oglądam te, które już widziałam wcześniej, ale mówię, ostatnio jeden dzień w pracy, cały dzień oglądałam filmy Sylwii. Takie, które już widziałam, znałam, słyszałam, ale zawsze się trafi coś, czego się nie dosłyszało, czego się nie dowidziało, więc um, apel do Sylwii S. O, tak nazwę ten filmik, apel do Sylwii S. Słuchajcie, Sylwia S vloguje, zachęcam Was do kanału Sylwia potrzebuje playlistę z Twoimi filmami, żebym sobie mogła w pracy grać, bo naprawdę uwielbiam, to jest moje o, ostatnie uzależnienie.
Wyjechałam z domu, mam mokre włosy, bo się kąpałam. Robiłam sobie dzisiaj makijaż podczas pracy, bo mówię, kurczę, tak dawno się nie malowałam, tak żeby naprawdę zrobić sobie makijaż, że to jest nieprawdopodobne. Już po prostu zapomniałam co, jak, gdzie.
I tak sobie trenowałam, że tak powiem. Umyłam włosy i umyłam je trochę inaczej niż zawsze i chyba mi się lepiej suszą, bo zawsze jakoś nie mogę ostatnio, przez to, że mam ciemny odrost, zawsze jak mam ciemny odrost, a to nie mogę dobrze wymyć włosów. Nie schną tak szybko <laughs> chyba jak, jak są e, białe, nie wiem dlaczego. Wymyłam sobie innym szamponem i inną techniką i chyba są spoko, tylko że ja zawsze naturalnie suszę z tego względu, że moje włosy przeszły bardzo dużo. Ci, którzy są ze mną dłużej, to wiedzą, że e, rok temu praktycznie odpadł mi bardzo duży taki duże, duże pasmo włosów, na tyle, że jak poszłam do fryzjera, to pytali mnie się, czy sobie wygoliłam dół i czy to jest odrost z wygolenia, a to nie był odrost z wygolenia dołu, to były po prostu włosy, które zostały w tym miejscu, w którym się wszystko reszta urwało. Teraz jestem bardzo ostrożna, staram się nie za bardzo suszyć, nie za bardzo prostować, um, jakoś tak, wiecie, modelować je w miarę naturalnie, bo tutaj mi wałeczek się robi z sukienki i z sadełka. Anyways, um, zobaczę, czy mają miejsce. Nie umawiałam się na appointment, więc zobaczymy. Ale mam nadzieję, że na same stopy się uda wbić na paznokcie. Nie wiem, czy powiedziałam, bo już drugi raz klip nagrywam, ale chyba powiedziałam, że jadę na paznokcie. Adam poszedł z kolegą do baru i zawsze sobie w piątek po pracy chodzą. Um, oni pracują razem i po pracy po prostu chyba się chcą chłopaki odstresować, to idą i czasami pójdą i strasznie długo ich nie ma. Więc ja już się poznałam na tym i mówię Adamowi, okej, ty idź sobie do tego baru, a ja sobie pójdę szybko, zrobię paznokcie, póki moje siostry dzisiaj przewożą dzieci, także mam trochę czasu. Zobaczymy, czy będą mieli miejsce. Przyszłam, zrobiłam sobie pedicure, znaczy pani mi zrobiła bardzo ładny, taki ładny brązik na czarno przechodzący. Zaczynam sobie troszkę modelować włosy, ale jeszcze nie są tak suche tutaj na dole, żebym mogła nimi, e, wiecie, prostować czy tam coś, e, więc później sobie wymodeluję. Zrobiłam sobie łososia, ale e, nie planuję się objadać, bo mamy jeść kolację z siostrami i z Adamem, więc czekam, aż Adam przyjedzie, moje siostry też są w drodze i tak w sumie nam leci. E, słuchajcie, vlog ma pewnie blisko piętnastu osiemnastu minut, więc myślę, że tutaj go skończymy. Wiem, że to taki strasznie o niczym ten vlog, ale e, może w następnym będzie się coś lepszego działo. Także dziękuję, że byliście z nami. My widzimy się w następnym. Trzymajcie się cieplutko, buziaki. Do zobaczenia. Pa, pa.